Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Od dnia dzisiejszego zaczęliśmy w Kościele okres tak zwanych Dni Krzyżowych. Jest to kilkudniowa modlitwa litanią do Wszystkich Świętych, która jest dołączona także do jutrzni każdego dnia w intencji rolników, prosząc dla nich o łaskę dobrej pogody i owocne, dobre i porządne zbiory. Modlimy się także tą litanią połączoną z procesjami, które powinny odbywać się w tych dniach, wraz oczywiście z postem. Post, modlitwa i jałmużna zawsze pozostają clou i głównym czynnikiem życia prawdziwego chrześcijanina, gdzie to pokornym i skruszonym sercem wołamy do naszego Stwórcy, który lituje się nad nami, ale w szczególności nad rolnikami, obdarzając ich dobrymi i owocnymi plonami, także dobrą i urodzajną pogodą, bez której nie mogłoby być tych plonów. A więc nawet jeżeli ktoś nie odmawia liturgii godzin kanonicznych, zapraszam z całego serca, aby w okresie majowym połączył litanię loretańską także z litanią do Wszystkich Świętych, dołączając również do tychże litanii intencję rolników, także prosząc o łaskę dobrych i pożytecznych zbiorów dla nich, aby poprzez ich ręce Pan Bóg mógł obdarzyć nas dobrami tej ziemi, które właśnie dla nas z powodu miłości stworzył. Oczywiście w tych dniach, tak jak wspomniałem, powinny odbywać się także procesje, w których uwielbia się i wysławia Pana Boga. Oczywiście głucho teraz tego szukać we współczesnym świecie, natomiast sami wyjdźmy do tego świata z modlitwą, nie zamykajmy się w czterech ścianach, jednak bądźmy zawsze wraz z naszym sercem otwarci na drugiego człowieka i zawsze miejmy przede wszystkim to serce od góry otwarte na Pana Boga, który przez nasze dobre uczynki, przez naszą modlitwę będzie rozdawał samego siebie braciom.